Ludzie powinni się cieszyć, radować i bawić. Gdy śpiewają Jezusowi, to powinno być jak na dobrej imprezie. Zmartwychwstał Jezus. Kto jest mistrzem? Jezus. Kto jest dawcą życia? Jezus. Kto wybrał mecz? Jezus. Dla kogo? Dla ciebie. Po to, żebyś wziął to zwycięstwo. Umarł za człowieka i powiedział: idź i żyj, idź i się ciesz, idź i zdobywaj, idź i raduj się. Szatan będzie zawsze przychodził, próbował cię okraść, zabić to, co masz, wyrwać tobie to z rąk, ukraść twoje życie. Ale Jezus powiedział prostą rzecz. Poniosłem to wszystko na krzyż. To, co jest twoją porażką, to, co jest twoim nieszczęściem, to, co ci zniszczyło, każdą twoją ranę. Weź to, co zrobiłem. Umarłem za ciebie. Weź życie i żyj. I powiedział do ludzi: kładę przed wami błogosławieństwo, siłę do życia, twoje zwycięstwo i twoje szczęście. I z drugiej strony jest śmierć. I wybierz sam. I dał człowiekowi wolną wolę. Wygrajcie swój mecz. Bo życie jest jak trochę taki mecz.